Pokażę Wam, jak zrobić zamówienie za 60 zł, które łączna wartość tego zamówienia to 260. W wyszukiwarce wpisujemy Claim Credit, tak jak na filmiku. Robimy szukaj. Wyskoczy Wam zwrot w kredytach. Troszeczkę inaczej to wygląda, więc wciskamy to. Tutaj już nie mogę, więc wciskam sobie koszyk, zaznaczam sobie rzeczy, które już wcześniej miałam w koszyku. Jedna taka sugestia, zaznaczcie sobie wcześniej już rzeczy i włóżcie do koszyka, żebyście mogli później wybrać te rzeczy, które Wy chcecie. Łącznie robię za 249, tam 60 już da nam łączny zwrot 200 zł. Tu wybieram takie rzeczy, żeby było ponad 200. Powiem Wam tylko, że z tego korzystam już bardzo długo. Wiele osób mi mówi, że nie korzysta z tego, bo coś tam wyskakuje w kredytach, wolą zniżki. A ja wolę to, dlatego że mam później naprawdę zwrot 200 zł i zamawiam za o wiele niższą cenę. Ok, tu już mam, że brakuje mi tylko 33 zł. Dołączam kilka rzeczy. Mam 238. Szukam dalej. Tu wezmę to i jeszcze jedno. Wyszło mi 200 zł w kredycie, ale widzę, że mam 257, więc mogę sobie spokojnie za 7 zł czegoś odjąć. Odejmuję sobie najpierw te jedne rękawiczki i do kasy. Wciskam do kasy. Robię blika. Tu już mi się pokazują się zawsze ten zwrot 200 zł. Wpisuję blika. No i teraz patrzcie, powinno Wam się pokazać to odbierz. Nie pokazuje mi się, więc sprawdzam status zamówienia. Zaraz go cofnę. Cofam i powinno mi się wyskoczyć od razu. I odbierz kredyty. Wyskakuje Wam odbierz i pamiętajcie, musicie wejść codziennie. Dzisiaj jest 4 zł i kredyty będę odbierać do 13 lutego. Ostatni kredyt będzie 70 zł. Uwierzcie mi, to naprawdę wchodzi w nasze kredyty. Dlatego ja wolę zostawić te 7 dni, poczekać na następne zamówienie. I teraz, moi drodzy, nie będziecie widzieć nigdzie tego, więc musicie z powrotem w wyszukiwarce wpisać Claim Credit i wchodzić tam codziennie. Bo najważniejsze jest to, że codziennie odbieramy tylko parę złotych. Wiedzieliście o tym? Dajcie znać.